Imagina conocer el amor de tu vida en la nada.
Wyobraź sobie, że znajdujesz w sieci miłość idealną. Fernando?
¿Camila?
Camila? Tak zmysłową, jakiej jeszcze nie zaznałaś.
Imagina una que nunca vivió con nadie. Y ahora imagina
I wyobraź sobie, szukam doktora Fernanda Castella, że ten mężczyzna to on.
que este no existe.
Nie istnieje. Fernando Castel, w czym mogę służyć?
Fernando Castel.
Fernando. Niech to.
En esta vida yo tengo encontrar a mi media con ella y formar una familia.
Mam tylko jedno marzenie. Założyć rodzinę z bratnią duszą. Potrzebuję twojej pomocy. Riviera Esmeralda. Miejsce dla wybranych. Kto tu zamieszka, zostaje na zawsze.
Buenas noches,
Dobry wieczór, Fernando. Czy wolisz Miguel Esteves?
Ángela.
Angela Ferrer, jak się masz?
Dime qué más.
Czego ode mnie chcesz? Przywyknij do myśli, że jestem twoją sąsiadką. Nigdzie się nie wybieram.
¿De qué mujer estamos hablando?
O jakiej kobiecie mówimy?
¿Te gusta?
To ci się podoba?
No pregunto.
Lubisz zapach perfum mojego zięcia? Po co przyjechałaś do Cartageny?
¿A qué viniste?
Me parece suficiente.
Nie wystarczy jej, że rozbiła nasze małżeństwo? Z chemią nie wygrasz.
Luchar contra eso.
Przestańmy udawać. Po co ją zaprosiłeś, tato? Wiem, że cię zraniłem. Czujesz się wykorzystana. To nie ty mnie wykorzystałeś, tylko ja ciebie. I będę to robić do znudzenia.
Fue un accidente.
To był wypadek.
Y tú me tienes que ayudar.
Musisz mi pomóc.